Dzień dobry, moi drodzy, mam dla Was dzisiaj niespodziankę. I to niespodziankę z takiej górnej półki. Ale zanim ją zaprezentuję, chciałem kilka słów takiego wstępu tutaj zrobić. Otóż ja napisałem ponad dwa tysiące stron tekstu. Mówię tutaj o powieści fantasy Król Myśli. Nagrałem prawie trzysta odcinków swojego wędkarskiego serialu Na ryby z Markiem. Wydawać by się mogło, że jestem obyty z kamerą, obyty z piórem, że nic nie stoi mi na przeszkodzie w wypowiadaniu się na różne tematy. Tak nie jest. Otóż jeśli mam mówić o sobie, a tym bardziej mówić o swojej książce, o powieści Król Myśli, czuję w sobie takie wewnętrzne skrępowanie, taką blokadę, która mi nie pozwala, nie daje mi możliwości wypowiedzieć się na temat tej swojej książki. Dlatego bardzo cenne są wasze opinie na Lubimy Czytać. Ale jeszcze cenniejszą rzeczą, którą ostatnio mnie obdarowała pewna kobieta, jest jej wypowiedź o mojej książce. Właściwie wypowiedź dotycząca mojego głównego bohatera, Kastela Jewaunta, tytułowego Króla Myśli. Już za chwilę tę wypowiedź wam zaprezentuję. Mogę tylko dodać jeszcze jedno. Bardzo, bardzo mocno, bardzo gorąco pani Sylwii Wyszomirskiej za tę wypowiedź o Kastelu Jewauncie dziękuję. Wypowiedź została nagrana w Stargardzie dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku podczas spotkania autorskiego w kawiarence literackiej organizowanej przez Książnicę Stargardzką. Pani Sylwio, oddaję pani głos i jeszcze raz bardzo gorąco za to dziękuję.
Panie Marku, ja myślę, że najlepszą recenzentką y, pana książek będzie tu pani, która teraz mówiła, że jest w trakcie czytania. Myślę, że dużo już przeczytała, bo zabiera tak fajnie, profesjonalnie głos. I myślę, że pana może powiedzieć.
Nie, dużo nie. Ja jestem dopiero na początku. Ja dopiero na początku. Dopiero jak się dowiedziałam, że będzie spotkanie, to pomyślałam, że warto coś przeczytać i zaczęłam czytać. Ale mogę powiedzieć, że tak. Um, Wartość dodana wydaje mi się, że jest przede wszystkim na razie, jak ja czytam, to jest taka, że my tam mamy pokazanych bohaterów, którzy mogą naprawdę dużo, a są prawi. I tej prawości, takiego kompasu moralnego czasami brakuje nam, nie? Dzisiaj w życiu, bo jest trochę taki pęd za takim, żeby było więcej, cwaniej i tak dalej. A tutaj ten główny bohater, on naprawdę może dużo i on nie jest słaby, on, on wie, że nim próbują manipulować, on też próbuje przełamać los. Tutaj jest takie dążenie do tego, żeby brać życie w swoje ręce i robić po swojemu, nie patrząc na to, co, co nam mówią inni, nie patrząc na to, jak to powinno być, bo na przykład wyrocznie, albo bo tak zawsze było. On próbuje to wszystko zmieniać, on sam sobie w głowie układa swój własny plan, jeszcze nie wiem, jak mu to wyjdzie, ale on jest prawy w tym wszystkim, on nie robi tego pod siebie, on nie robi tego, on robi to dla, po prostu dla prawości, nawet nie dla jakiegoś nadrzędnego dobra, bo on z tym też dyskutuje, tak? Czy, czy jakieś nadrzędne dobro, czy on musi ufać nawet bogom na przykład, czy on musi się z nimi zgadzać. I dlatego mi się wydaje, że to jest, to jest dobre, to mi się, to, to mi się podoba po prostu. Taki kompas moralny i tu bym się z panem nie zgodziła, że tam nie ma tej filozofii, psychologii. Mi się wydaje, że jest, ona jest oczywiście ukryta. No nie jest na pierwszym planie, tak? Tu nikt nie filozofuje, nie moralizuje. Ale jeżeli zdejmiemy ten płaszczyk takiej, po prostu tej otoczki, fantasy, tych wszystkich, to potem mamy te reakcje ludzi, które, mo- które mogą nam pokazywać, w którą stronę można iść, jak można dążyć do celu, nie łamiąc swoich własnych zasad na przykład. Ja tak to widzę.
A czy pan Marek...
Ja panią kocham.
Pan Marek zabierze panią na spotkania teraz ze sobą, albo promotorka taka.
Bardzo pani dziękuję, bardzo pani dziękuję za, za, to, za tę wypowiedź.
Recenzja. Tak. A czy pan Marek nie, odzwierci- nie odzwierciedla przypadkiem swoich cech charakteru w głównym bohaterze, takim prawym?